Elo, elo, z tej strony Jaxon Ty i witam was na nowym odcinku. I ze mną jest dziś moja... No... ciocia.
Cześć.
I dzisiaj będziemy robić sobie drugą część właśnie zadań, bo wczoraj nie zrobiliśmy. Okej, no to wchodzimy sobie tutaj. O, dziś mam dużo.
Wow, sporo tego.
No, to jakie mam zadanka? Ja mam strasznie ciężkie i dużo. Dobra, okej, to bierzemy sobie tu sklepik.
Mm.
I co mamy w sklepie?
Zobaczmy, co mamy w sklepie.
Mm, no, nie jest jakoś dużo fajnie. No nie jest, nie, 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 to nie jest fajnie. Nie, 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 tylko jakieś, o. To, o, dobra. Nic, i nic dalej. Ja bym chciał sobie jakiś gadżet kupić albo coś. Dobra. To,
Dobrze, możemy zaczynać.
no, to ja wybiorę sobie... Kurczę, jaką mam dziś mapkę? Skaliste bloki. Bardzo dobrze. Tylko ja mam na solówie. To zagram sobie zadymę może. Zadymę. Albo nie, ja sobie zagram ją. Okej.
Ja zostaję przy Rico.
A... O nie, będzie trudno, bo mamy duże rangi.
Hmm.
Okej, już zaczynamy. Okej, dobra.
Być może się uda.
<laughs> Dobra, okej. Dobra. Gdzie, gdzie ty poszłaś? Chyba tam nie ma skrzynek.
Czasami są tu na górze.
Ale nie ma. Nie ma ich. Dobra, to smak. Tylko uważaj na nią. No właśnie. Tak. Dobra. Uważaj, nie, tu masz!
Ojajaj, nie zauważyłam jej.
Nie. Bum, ale dostała. O, pyk.
Musisz nas uratować teraz.
Na razie nie mogę. O, ty dostaniesz auto takie. O, respisz się, nie idź do Shelly, bo cię strzeli. O nie, o nie.
<laughs> No i mnie strzeliła.
No nie, nie, no nie.
No nie.
Nie, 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 nie. No, tada! Plus jeden. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Zero. Próbujemy.
Nie. El canto. Dawaj, ciągle będziemy grać, tak? Tak naciskaj, zagraj chyba jeszcze raz, czy, czy jakoś...
Mhm, zagraj ponownie.
O, no, tak, tak, tak. Tylko teraz musimy się skupić, bo ja muszę wygrać sześć gier. Okej, dobra. Gdzie tu skrzynki są? Okej, okej. O, tu jest skrzynka. Ja to rozwalę ją.
To ja nie, nie pójdę tak. O, pójdę sobie tak. Tu strzelę. O, chyba ma... Pyk. Nie nadaje się do Brawl Stars, jestem słaby. Uważaj, tu jest Bibi.
Ale ja tam nie idę. O, mamy Power Cubesy i nawet trzy.
Wow! O nie, o nie, o nie! Uciekaj, uciekaj! Nie, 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 nie widziałam Poko, nie widziałam Poko, widziałam Poko.
<gasps>
Zginęła, zginęłaś, zginęłaś, zginęłaś.
To wszystko przez Dynamike.
Nie! Nie! Nie, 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 nie. O nie, jeszcze raz. Nie. <laughs> To będzie długi odcinek.
Mamy dobrych przeciwników.
No bo mam duże rangi, rozwalaj tą skrzynkę, a ja pójdę. Chodź tu, chodź tu szybko, chodź tu szybko. Nie. Przegrywam, przegrywam, przegrywam. Już prawie by dostał. Uważaj, uważaj. Nie no, uciekaj no! Zobaczyli cię. Nie no.
Oj, oj, oj.
Po co tam w ogóle... Nie po co nie brać tego Power Cubesa?
Zmieniam na innego.
Okej, dobra. Okej. Ona ma Gale. Gale, Gale, Gale. Trafiła ze zwykłej skrzynki i się nie cieszy. O nie, mam lagi. O nie. Dobra, wracam po małej przerwie, bo miałam lagi. Uciekaj, uciekaj. Nie, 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 nie. Dobra, pójdę od... Jak? Jak, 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 jak? I zostanę.
No nie.
Dostałam! Nie!
<laughs>
Dlaczego się, dlaczego się nie rusza? Dlaczego się nie ruszałaś?
Jak się nie ruszałam cały czas?
No nie ruszałaś się. Płodaj. Grrrr. Gi, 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 gi. O nie! Dawaj, dawaj, nie, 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 dawaj, dawaj, jest! Uhuhu! Uhuhu! Brawo, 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 bravissimo.
Bravissimo! Nie trafiłem! Nie trafiłem. Dobra, tu sobie o, postawię wieżyczkę. Niech ona tu sobie idzie. Czyli wieżyczka nie chodzi, ale okej.
Poczekaj, Bartek, bo babcia Wiktorii mi napisała coś.
Okej, dobra. Dobra, dobra. Okej, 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 dobra, pyk, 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 pyk. I, i jedziemy, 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 jedziemy. Czk, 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 czk. Czk. Nie. Aj, aj, aj. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dogrywka, dogrywka, dogrywka. Nie! I gol! Z buta wjeżdżam z gole. Juhu! Już sześć minut w ogóle. Mm, what? Dobra, my robimy sobie misję, my robimy sobie misję i widzimy się, jak już skończ, jak już będę kończyć tą misję. Dobra, jedno zadanie zrobione, jeszcze drugie. I zrobiliśmy tę męczoną zadanie. Aha, i zdecydowałam właśnie się na to, bo tu mam też zadanie. I później, jak już sobie o bijemy te wszystkie zadania, to otworzymy skrzynki i te, te wszystkie, to tak. Teraz zrobimy sobie pewno o to, o te, te, o to zrobimy sobie i może jakiegoś zadymiarza. O, idealnie się składa. Pako! Dobra, okej. Okay. Siostra mi weszła do pokoju. Ale super. Dobra, nadal nagrywamy. I tańczymy sobie jak Poko. Okej, dobra. Zagramy sobie jedną gierkę i znowu będzie cięcie, jak już zrobimy te wszystkie dwa zadania. Chyba. Tak. <laughs> Dobra. I trzyk, trzyk. O nie. O nie, o nie, o nie. Ja chcę, ja chcę śrubkę. Ja chcę śrubkę.
Śrubkę! Ja chcę śrubkę! Uki, uki. Jak mnie zastrzelili? What the hell? One, two. Woohoo! Obrażenia, muszę mieć obrażenia, a, a, obrażenia, ho, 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 ho. Dobra, uleczam, uleczam. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy ich. Dobra, dobrze. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. A tak mało im zadaliśmy, że... A, dobrzy są. Dobrzy są. Bardzo dobrzy są. Dobra, jest bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Idziemy po tego, idziemy po tą szybkę. Czk, czk, czk. I walimy, walimy sobie. O, okej, okay, dobra. Nie! Poziom czwartego. Jest, dobra, szybka. Idziemy, idziemy im pomóc, idziemy im pomóc. Idziemy im pomóc, idziemy im pomóc, idziemy im pomóc. Ty! Zero nam zadali. Co? Oh my god! Oh my god! No to i tak mam przechlapane, bo chyba oni też... O, zabiorę sobie, no właśnie. No właśnie! siedem, dwanaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Dobrze, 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 dobrze. Dobry, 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 dobry. Poziom dziewięć. Jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Dawaj, bocik. O nie, ale nawalają. Dławaj, dławka. Jest, wygraliśmy, wygraliśmy, wygraliśmy. Dobra. Okej, i ile zadaliśmy? Serio? Ach, czeka mnie długa droga. Okej, zadanie zrobione. No i dalej muszę robić na poko, bo jeszcze trochę mam ich. O, zobaczcie tutaj. No, jeszcze trochę tak. dwadzieścia trzydzieści minut i będę robić. Okej.
Już była przerwa i już zrobiłem te zadanie. Było trudno. Okej, chyba na tym skończymy odcinek. Hmm, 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 mało nam brakuje. Właśnie tej skrzynki nie wiem, czy jeszcze nie, czy misji już chyba nie zrobimy, bo są trudne. Aj. Dobra, trudno, w następnym odcinku co zrobimy? Otworzymy sobie te skrzyneczki. Wszystkie. O, po dwa żetonów przyda mi się. I nic tu nie ma. I dwadzieścia gemów. Uhu. Jej, pokój szczęśliwy. I na tym kończymy nasz odcineczek właśnie z tych misji. Okej. I więc elo, elo, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.